Jest z nami zwycięzca pierwszego etapu turnieju, Paweł Gołębiewski. Rewelacyjna walka w twoim wykonaniu. Czy mógłbyś się przybliżyć widzom, dlaczego sędzia przerwał tą walkę? Bo to było trochę niejasne, można powiedzieć.
E, Dobrze, dziękuję przede wszystkim. Nie? Podobno sędzia mówi, że dziurę miał w policzku.
Na wylot?
Tak, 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 po tych ciosach mocnych tam padło.
Ale to po jakimś twoim ciosie.
Tam złapał on się, wiesz, spojrzał na mnie i tak jakby, wiesz, że chciał sam jakby przerwać, sędzia do niego podszedł, wezwał lekarza i lekarz już nie pozwolił.
Udało ci się przetrwać ten pojedynek bez większych kontuzji?
Tak, nic, nic, nic nie żyje, przynajmniej teraz. <laughs>
A powiedz mi, kiedy ty się dowiedziałeś o tym, że jest możliwość skoczyć na zastępstwo do turnieju?
Tydzień.
Bo oczywiście Wotore widzowie znają cię już z poprzednich edycji, ale tutaj wskoczyłeś dość późno.
Tak, tak, tak. No tak, bo to tydzień przed się dowiedziałem, nie? Myślałem, że nie będę miał nawet takie treningi całkiem inne były, nie? Bo siłownię sobie bardziej robiłem niż tam jakieś zero sparingów, można powiedzieć, nie? Jeden sparing z Karolem tylko przed i wszystko.
A, okej, okej.
<laughs>
No, sparring z Karolem, no to no, nawet jeden wystarczył.
Tak, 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 no dokładnie.
Z kim będziesz mierzył się w drugiej, w drugiej odsłonie?
Bo ja tak po nazwiskach ich nie znam, tak, nie? Ale chyba mi się wydaje, że ten największy taki będzie, co on tam parterowiec był przed walką przede mną, mi się wydaje.
Maciej Gadecki, Maciej Gadecki, który wygrał y, swoją dźwignią na Achillesa.
Chyba tak, chyba tak mi się wydaje. Tak, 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 podobno.
Jaki game plan na kolejną walkę? On tego nie obejrzy oczywiście, bo, bo to pójdzie dopiero jutro pewnie.
No wiem, wiem, no, no to on, ja będę chciał go utrawić pewnie, on będzie chciał mnie parterować, nie? <laughs>
Nie obawiasz się, że dużo cięższy przeciwnik będzie w stanie, będzie w stanie cię wymęczyć?
No ten też był chyba tam, ten też był parę tam, nie, kilo, nie? Tylko że ten chciał się bić znowu, nie? No zobaczymy, jak trafię, to trafiałem w większych nawet.
Jasne, odpoczywaj, trzymam kciuki, powodzenia.
<laughs> Dziękuję, dziękuję.